Także witam was w dwudziestym dziewiątym chyba odcinku Overwatchik. Nie jestem pewny, czy dwudziesty dziewiąty, ale chyba tak. Także yy, macie w konkursie, yy, macie taki fajny konkurs, w opisie jest wszystko podane. Link do konkursu macie też podany w opisie, także jeżeli ktoś, ktoś chce wziąć udział, to zapraszam was do, yy, w opisie macie yy, podany yy, filmik, czyli materiał, yy, tam gdzie wszystko po prostu opowiadam, jak wygrać i tak dalej. A my się skupmy na yy, Overwatchiku. Tutaj to wyłączymy aktualnie, dobrze. Także jeżeli komuś się materiał spodoba albo coś, no to można zostawić suba i oczywiście łapkę y, z komentarzem swoim jakimś tam, czy wam się podoba, czy nie podoba, jakąś tam swoją po prostu opinię. A tutaj skupmy się już na panu podejrzanemu. No tak według mnie to tak troszkę awkuję na respie, stwierdzam już to, ale w sumie to jest też jeszcze mecz się nie zaczął, więc może awkować. Także troszkę to przewinę po prostu. To jakieś patrzenie w ziemię, ale to myślę, że żeby to, co ja myślę, to lepiej, żeby to nie było, ale chyba tak będzie. Bo na razie nam się zapowiada patrzenie się w ziemię. To będzie, o kurde. Powiem też, że takiego czegoś nie będę nagrywał, jak się będzie, o właśnie. Także robię szybkie cięcie i widzimy się za chwilkę. Także jesteśmy po szybkim cięciu. No i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Także też wam jeszcze chciałem opowiedzieć po prostu, co u mnie się na kanale zmieniło. Bo tutaj po tym stale to już stwierdzony jest po prostu cheat na pewno. W ogóle nie oprawa go nawet zauważyć, ale okej. Okay. Także chciałem po prostu wam opowiedzieć, co się zmieniło na moim kanale. Aktualnie nie gram za bardzo w C S A. Z powodu tego, że po prostu no, jest dużo cheaterów, gra się nie da. W Faceit tak gram, też są czasami cheaterzy, ale może mniej cheaterów, ale też są cheaterzy, a po prostu już troszkę gram już sporo w C S A i tak jakoś odechciało mi się po prostu grać w C S A, ale jeżeli chodzi o materiały, to materiały będą ciągle od C S A, jeżeli chodzi o to. Ale po prostu będę mniej po prostu grał z, w C S A, czyli praktycznie powiedzmy sobie tam dwa meczyki może na dzień, może jeden nawet meczyk, także różnie z tym będzie bywać. Ale oczywiście materiały będą praktycznie co trzy dni albo co cztery, różnie z tym bywa też. Także też nie obiecuję. Ale postaram się po prostu nagrywać te materiały jakoś tak regularnie, co cztery dni albo co trzy, także tyle się po prostu zmieniło.
No tutaj to już wiemy, że tutaj co tutaj się wydarzyło. Chyba według mnie to powinien, powinniśmy to przewinąć i <clears throat> albo po prostu zostawmy to. Zobaczymy, co będzie się działo, bo według mnie jak ktoś się patrzy w ziemię, to nie ma sensu po prostu tego oglądać. I chyba zrobię to po prostu cięcie i widzimy się po prostu w następnym e, demku, bo to nie ma sensu oglądać. Także jesteśmy po kolejnym cięciu. No i zobaczymy, co teraz się wydarzy. Mam nadzieję, że pan podejrzany się nie będzie po prostu patrzył w ziemię, bo to jest przeklęte. Yy, jakby to chciałby teraz przek yy, przeknąć, ale raczej tego nie zrobię. No ale oczywiście no cheater za cheaterem, więc według mnie to jest ten jeden powód, dlaczego już nie gram w C S A. A drugi powód, że już za długo w tą grę gram i już mi się po prostu znudziła i, i tyle. Także jak mówię, po prostu ta gra jest troszkę już, yy, powiedzmy sobie szczerze, tyle co ma jeden sześć, jeden sześć C S, no to tak samo w Go, tak samo historia wygląda, czyli było dużo cheaterów, yy, nic z tym nie było robione, tylko że po prostu oczywiście był administrator na serwie na jeden sześć, oczywiście banował taką osobę, a tutaj no sami wiecie, jak to wygląda. Może według mnie Valve z tym próbuje jakoś walczyć, ale według mnie troszkę za słabo się starają, żeby zwalczyć taką tyle, co się po prostu dzieje w C S ie, bo cheaterów jest dużo, ale to też troszkę jakby to powiedzieć, ich, ich wina też jest, bo free to play C S a niepotrzebnie zrobili. No i dzięki temu faktycznie troszkę graczy przyszło dużo więcej nowych, ale to też dużo więcej przyszło cheaterów. No i w tej zasadzie tak się według mnie popsuł C S aktualnie. Ale to już jest taka moja wersja. Może wy macie inną. A ja mam taką wersję, jaką mam aktualnie. I tutaj ten pan podejrzany się nawet nie wartościuje, że po prostu ma W H i bota. Nawet to widać, że jest kompletnym botem. I po prostu sobie cheatuje i nie ukrywa się nawet z tym wcale. No i Tak się bawi po prostu na cheatach, nie wiem, czy się bawi, czy jego to po prostu bawi, bo na przykład jak gram na takiego cheatera, to mnie to w sumie nie bawi, ale może e, pana podejrzanego na pewno to bawi. No oczywiście zaraz wtedy polecam za W P nawet też pewnie. Zaraz za chwilkę się przekonamy, jak to będzie. No tutaj jakiś idealny skan oczywiście. No jednak nie ma heada. A już myślałem, że będzie head. Może tym razem. Także dzisiaj taki troszkę y, krótszy materiał będzie. Tam około chyba dwudziestu niecałe minut. Ym, no, no bo szczerze mówiąc jest troszkę późna godzina, a też mi się za bardzo y, nie chce nagrywać dłuższy, dłuższy materiał. No bo to też się potem długo taki na szybko po prostu materiał wam wrzucę. Też wam chciałem powiedzieć po prostu, co się u mnie zmieni i tak dalej. Wszystko wam powiedziałem, dlatego taki troszkę materiał będzie krótszy. No tak, myślę, że materiał będzie trwał piętnaście szesnaście minut. To i tak jest w sumie dobry wynik. No tutaj oczywiście ładne heady. No tak, przecież ma się i bota i W H, no to dlaczego mam tego meczu nie wygrać, tak? Jest po, już połówka jest dwadzieścia jeden killi. Praktycznie pierwsza połówka to tyle zdobył. No tutaj, no nawet się z tym nie patolożkuję. Sami zobaczcie, co on w ogóle robi aktualnie. No nawet się z tym nie kryje, że po prostu ma wspomagacze. Tutaj oczywiście zblokował, <laughs> zblokował typa. No ale tak jak mówię, po prostu widać to, że po prostu to był iBot, na pewno na sto procent to był iBot, więc tutaj potwierdzamy sobie to. Tutaj W H, raczej, jeszcze tutaj, także tutaj mam dobrze zaznaczone aktualnie. No i także raportuję go za iBota i za W H, bo według mnie Jesteśmy po cięciu, to już jest chyba piąte demko czy szóste, nie jestem pewny. Yy, chciałem coś znaleźć yy, normalnego, ale oczywiście jest takie coś jak teraz, na przykład patrzenie się w ziemię, jak typek się po prostu patrzy w ziemię i szczerze mówiąc nie ma sensu takiego czegoś yy, oglądać, także yy, materiał po prostu kończę, bo taki będzie krótki odcinek, taki jaki jest, bo ciągle cały czas trafiam na takiego coś, na tak coś jak teraz się na przykład dzieje, że po prostu typek się patrzy w ziemię i nagrywa i po prostu nawet materiału się nie da nagrać, bo, bo typek po prostu patrzy się w ziemię i co to dla was y, jakiś materiał. Nawet według mnie, to, nie wiem, to jest chore, co się dzieje w C S ie, szczerze powiem. Także kończę, także to byłoby tyle, moi kochani. Także dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Oczywiście krótki materiał, oczywiście nie da się nagrać, bo tak jak mówiłem, ciągle coś takiego się wydarzy, że po prostu patrzy się typek w ziemię i tyle. Także po prostu kończę demko. Czyli zraportuję go, czy aktualnie szybko.